Witam. Pokażę Wam dzisiaj dwa sposoby kojarzenia plików z programami. Pierwszym sposobem, najłatwiejszym, jest w dany plik kliknąć prawym przyciskiem myszy, a następnie kliknąć Otwórz za pomocą. Możemy wybrać na przykład w notatniku lub innych aplikacjach. Drugim sposobem, już dłuższym, jest wpisaniu w wyszukiwarce panel sterowania, w panelu kliknąć programy, a następnie programy domyślne. Tu trzeba wyszukać i kliknąć skojarz typ pliku lub protokół z programem. Po odpaleniu ustawień możemy zmienić sposób otwierania się aplikacji, klikając na przykład lewym przyciskiem. Na przykład chciałem, żeby poczta otwierała się w przeglądarce. I już.